Jeśli masz chęć, to możesz, e, możesz podarować sobie coś e, bardzo prostego, co jednocześnie może wpłynąć na poprawę twojego nastroju na stałe, w mniejszym lub większym stopniu, w zależności od tego, jak e, dobrze opanujesz tą sztukę. Mianowicie chodzi mi o to, że możesz dać sobie przywilej, aby, aby nie angażować się w, za bardzo w to, co się dzieje w świecie zewnętrznym. Mam na myśli e, jakieś, nie wiem, wybuchy bomby, e, tak zwany terroryzm, e, bo to ciebie nie dotyczy. Ty żyjesz. Szansa na to, że zginiesz w zamachu terrorystycznym, e, jest mniejsza niż szansa na to, że umrzesz jadąc windą. Więc na dobrą sprawę nie ma się czego bać. E, I, i myślę, że to, to, to może ci pomóc. Nie angażuj się w to, co słyszysz w, w wiadomościach, czy to jest na Facebooku, czy jeżeli oglądasz telewizję, to w to, co słyszysz w telewizji. Po prostu olej to. Olej to. To, to, to nie jesteś ty. To nie jest część twojego życia. To nie będzie miało na ciebie wpływu, jeżeli, jeżeli sobie na to pozwolisz. Po prostu zamkniesz drzwi do swojego umysłu przed takim gównem. Pamiętajmy, że wiadomości podawane w telewizji to, to gówno w przebraniu truskawek. Ale nadal smakuje jak gówno. To tyle. Miłego dnia.